Maku w lesie. Pewnie znowuż będzie jachty czarterował. Cześć, witajcie. Wróciliśmy, jak widać, cali i zdrowi. A ja znowuż jestem w lesie. A dlaczego jestem? Yy, a to dlatego, proszę bardzo. To szatan jest? Czy nie szatan? Nie wiem, sprawdzą w domu. Przyszedłem do lasu, bo wiem, że nurtuje was pytanie, e, ile tak naprawdę kosztuje, ile nas wyniósł cały tygodniowy rejs po Mazurach e, jachtem. Dlatego przyszedłem do miejsca, w którym to się wszystko zaczęło i wam opowiem i powiem, ile tak naprawdę kosztowała ta nasza mazurska przygoda. Jeżeli chodzi o czarter jachtu i w ogóle pomysłu tej całej podróży do e, Węgorzewa i całego tego rejsu po Wielkich Jeziorach Mazurskich, zastanawiacie się pewnie, czy trzeba być krezusem i zarabiać miliony, trzeba być może szejkiem albo nie wiadomo kim, żeby zasponsorować czy sobie zrealizować taki szalony pomysł jak wyjazd do, na Mazury i pływanie jachtem. Zaskoczę Was. Może to, nie wiem, kwota duża, może mała, nie mnie to oceniać. Ja Wam powiem, ile tak naprawdę my wydaliśmy na wyczarterowanie na tydzień jachtu na dwie osoby. Więc jeżeli chodzi o jacht, jest to koszt dwa tysiące dziewięćset złotych za jakby cały czarter. Dostajemy jacht w sobotę o godzinie piętnastej i w kolejną sobotę do godziny jedenastej trzeba go po prostu oddać. Oczywiście jest możliwość jakiejś tam negocjacji cenowej i negocjacji czasowej, że można ten jacht na przykład zdać troszeczkę później. Kwestia dogadania się z firmą, która jacht czarteruje. My na zakupy przed rejsem pojechaliśmy do sklepu spożywczego, więc tak naprawdę dziewięćdziesiąt procent rzeczy, które jedliśmy na jachcie, to były kupione tutaj na miejscu przed wyjazdem. Wydaliśmy na to sto siedemdziesiąt złotych. Wszystkie opłaty portowe i nieportowe, ponieważ stawaliśmy część na dziko, część, część w małych przystaniach, więc ja to wszystko sumowałem, bo zbierałem paragony i rachunki i wyszło za pobyt dwóch osób i naszej, naszego jachtu do dziesięciu metrów, bo tak z reguły jest to liczone, do dziesięciu metrów jakaś kwota, powyżej dziesięciu jakaś inna kwota, zapłaciliśmy za aporty trzysta trzydzieści sześć złotych. Pewnie Was zastanawia, ile mogliśmy wydać na paliwo pływając takim jachtem. Pływaliśmy jachtem, który miał silnik trzydziestokonny. Ponieważ to są jachty spacerowe, one osiągają prędkości do piętnastu kilometrów na godzinę i przez cały y, tydzień, a przepłynęliśmy ponad dwieście kilometrów y, wszystkimi chyba możliwymi jeziorami, nie wiem, czy któreś minęliśmy, chyba tylko takie, które y, po prostu było zabronione wpływanie na silniku. Wydaliśmy na paliwo trzysta sześćdziesiąt siedem złotych za benzynę.
Nie zapominajcie, że w jachcie też mieliśmy ogrzewanie, z którego nieraz korzystaliśmy, a całe siedem dni i wydatki na olej napędowy wyniosły nas dwadzieścia siedem złotych. Doliczmy jeszcze do tego parking. Samochód zostawiliśmy w porcie w Węgorzewie, zapłaciliśmy za cały tydzień sto złotych. Postanowiłem jeszcze pokusić się i sumować takie małe zakupy, bo byliśmy kilka razy w Biedronce, gdzieś tam dokupowaliśmy piwo i pieczywo i takie wydatki w tym tygodniu wyniosły nas około dziewięćdziesiąt złotych. Jak widzicie, cała kwota, która tutaj się wyświetla, to jest trzy tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt złotych za siedem dni niesamowitej przygody na Mazurach, pływając naprawdę fajnym jachtem, bo nasza Nautika była z dwa tysiące dziewiętnastego roku, więc roczny jacht, wszystko nowe, świeże, pachnące. Jeżeli podzielimy tą kwotę trzy tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt złotych na dwie osoby, to wychodzi tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć złotych za jedną głowę tydzień na Mazurach. Nie zapominajcie, że jacht, którym pływaliśmy, był tak naprawdę przystosowany do spokojnie czteroosobowej załogi, a pływać nim mogło nawet sześć osób, ale wydaje mi się, że sześć osób przy tym gabarycie to by było zdecydowanie za mało miejsca. Natomiast cztery osoby spokojnie. Więc dwa tysiące przy dwóch osobach, jeżeli byście pływali w czwórkę, to koszt jachtu się nie zmienia. Dalej byście zapłacili dwa tysiące dziewięćset złotych za czarter, natomiast załogantów mogło być czterech, więc te koszty jeszcze by się obniżyły. Nie mnie oceniać, czy to dużo, czy to mało. Ja tylko powiem ze swojej strony, że warto było wydać te pieniądze, te dwa tysiące złotych na osobę i spędzić naprawdę siedem super dni na Wielkich Jeziorach Mazurskich i na pewno to powtórzymy i na pewno w szerszym gronie. Weźmiemy jakąś ekipę jeszcze, jakąś może parę, może jakichś znajomych i naprawdę w większym gronie pojedziemy, bo to są przygody, których się nie zapomina, a to, że każdego dnia jest milion rzeczy, znaczy milion, jest dziesiątki rzeczy, które można zobaczyć. Za każda noc to inny port, inne przeżycia, inne niespodzianki. Mnie osobiście bardzo sprawia frajdę taki sposób jakby podróżowania, ponieważ ja jestem typem człowieka, który nienawidzi siedzieć ciągle w miejscu. Chyba dlatego tak mi się spodobało właśnie pływanie jachtem po Wielkich Jeziorach Mazurskich, bo będąc tam w przyszłym roku, ja wiem, że zwiedzę kolejne super inne, ciekawe miejsca, w których na przykład nie byłem. I to, co zobaczyłem przez ten tydzień, jestem święcie przekonany, że naprawdę Mazury y, y, nie dadzą się tak szybko znudzić. Y, czytałem na forach o ludziach, którzy potrafią na Mazury przez dziesięć lat w sezonie, tydzień, dwa, trzy pływać i oni ciągle odnajdują tam nowe miejsca, y, nowe sytuacje, nowe, nowe zdarzenia, nowe ciekawe, fajne zabytki, których wcześniej nie widzieli. Dlatego nie zastanawiajcie się, jeżeli macie ochotę, y, pomyślcie bardzo ciepło i gorąco i w ogóle weźcie pod uwagę, że Mazury mogą być bardzo fajnym przeżyciem i naprawdę nie zastanawiajcie się, jeżeli macie ochotę wyczarterować jacht, zróbcie to, a wszystkie przeżycia, które będziecie mieli podczas tego pobytu, na pewno będą niezapomniane. Więc jak widzicie, za dwa tysiące złotych można przeżyć super siedem dni Pływając szlakiem Wielkich Jezior Mazurskich. A jeżeli zastanawiacie się, co takiego znowuż wymyślę, bo w końcu jestem w lesie, to powiem Wam, że wpadłem na jeden taki pomysł. Nie wiem, czy uda mi się go zrealizować w najbliższym czasie, ale jeżeli uda mi się go zrealizować, to będziecie pierwszymi osobami, które się o tym dowiedzą. Dobra, ja uciekam, bo zaczyna strasznie padać deszcz. Więc co, do następnego vloga. Fajnie, że jesteście ze mną. Dziękuję za wszystkie łapki do góry i komentarze. Bardzo to budujące i fajnie, że przeżywaliście ze mną i z Igą ten e, tygodniowy trip na Mazurach. Było nam bardzo miło, że byliście z nami. E, mam nadzieję, że w przyszłym sezonie również tam popłyniemy i będziecie również z nami, a ja wezmę kamerę i może coś ponagrywam. E, zobaczymy. A teraz zmykam do domu. Mam prąd, to coś zjem. Więc do zobaczenia do następnego vloga i trzymajcie kciuki na ten mój kolejny szalony pomysł, który urodził się w mojej makówce. Właśnie. Maku ma makówkę. Trzymajcie się, pa!